Jak wygląda wigilijny opłatek? Cieniutki, cichy, biały jak śnieg. Czasem pachnie choinką, ale nie zawsze. Kiedy się go połamie, zapach zostaje jeszcze na talerzyku, jak zapach suszonych kwiatów na bibułę.
Pewna dziewczynka potrafiła odróżniać dwadzieścia tysięcy zapachów. Umiała rozpoznać po zapachu olejek kamforowy i olejek goździkowy. Wiedziała, że inaczej pachnie pomarańcza cała, a inaczej rozcięta. Tłumaczyła, że trzeba poznać najpierw zapach bliskich kwiatów, żeby określić zapach dalekich. Otóż ta dziewczynka powiedziała kiedyś, że opłatek pachnie najprościej, jak chleb.
Nieraz na opłatku wytłoczone są święte obrazki. Nieraz jest goły, ale przepasany wstążką z gwiazdą. W czasie Wigilii opłatek jest najważniejszy i zawsze pierwszy. Dopóki się nie podzielimy opłatkiem, nie można skosztować czerwonego barszczu z uszkami, czarnego maku, brązowych orzechów i srebrnych ryb. Nawet nie wypada śpiewać kolęd.
Jak wygląda chwila dzielenia się opłatkiem? Nikt nie siedzi, nawet dziadek staje na baczność, jak przed generałem. Mamusia bierze z talerzyka opłatek, łamie i rozdaje. Boże kochany, co się dzieje? Co się zaczyna wyprawiać? Tak, jakby gwiazda najdalsza przyleciała i stanęła w lufciku, jak oswojony ptak.
Ciocia, która stale gniewała się na wujka i trzaskała przednim drzwiami, jak źrebak kopytami, bierze go w ramiona i całuje w policzek.
Ktoś się uśmiecha. Ktoś zaczyna beczeć jak osioł w stajni. Trochę się wstydzi, więc chowa twarz do kamizelki. Płacze, wprost na szelki.
Narzeczony miał powiedzieć kocham, ale zaczął się jąkać ze wzruszenia i krzyczeć ko, ko, jakby chciał jajko znieść. Podobny do klarnetu, który spośród dętych instrumentów potrafi najlepiej spotęgować i uciszyć dźwięk.
Nawet owczarek szkocki, tak zwany collie, który wsadzał do lodówki swój pysk marzycielski i zarazem bystry, z właściwym sobie sposobem podnoszenia uszu, usiadł poważnie, jakby pozował do rodzinnego portretu.
Ktoś popatrzy komuś w niebieskie oczy, ktoś szepce do ucha: już nie będę gubił rękawiczek. Mama nic już nie mówi, tylko myśli. Ten będzie inżynierem, tamta lekarką, a ja niech tylko dobrą zostanę. Wszyscy płaczą i są szczęśliwi.
Bo jest zawsze taka mądra łza, która umie się pomieścić w szczęściu, nawet gorzka i zielona. Po spożyciu połamanego opłatka zostaje talerzyk, trochę na nim igieł wprost z choinki, blask zimnego ognia.
I wszyscy, którzy szukali bardzo wysokiej gwiazdy na najwyższym niebie, nawet nie spostrzegli, że w świętym wzruszeniu spotkali się z łaską Pana Jezusa przy zwykłym stole, na którym tyle razy mamusia stawia zupę pomidorową. Choćby śnieg padał na bakier z ciemnej chmury.
Święta Bożego Narodzenia sprawiają, że w tym czasie każdy człowiek ma w sobie coś z dziecka. Życzmy sobie zatem, aby jak dzieci mogliśmy ufać bezgranicznie, wierzyć w dobro i cieszyć się z każdej chwili naszego życia.
A zatem radosnych świąt!
A zatem radosnych świąt!